Czas na 1105 odcinek tureckiego serialu Elif. Kerem cieszy się, że między nim a Elif jest coraz lepiej. Birce niepokoi się, że Akin nie wróci z Włoch. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 1105 odcinku Elif. W 1105 odcinku serialu Elif ku radości Kerema, po wspólnej wizycie u Melek, stosunki między nim a Elif ulegają znacznej poprawie. Melek i Gwiazda wraz z innymi współwięźniarkami przygotowują niespodziankę urodzinową dla Ciek. Początkowo niczego nieświadoma Ciek jest smutna, że przyjaciółki namawiają się za jej plecami, kiedy jednak wychodzi na jaw powód ich zachowania, jest bardzo wzruszona. Birce niepokoi się, że Akin nie wróci z Włoch. Wyrzuca sobie, że go nie zatrzymała i nie wyznała mu swoich uczuć. Levent zaprasza Humeirę na spotkanie. W restauracji Humeira zauważa znajomą. Levent proponuje, żeby opuścili lokal, zanim zostaną zauważeni, Humeira jednak odmawia i otwarcie przyznaje się koleżance do związku z Leventem. Ten jest pod wrażeniem. Aslı zapomina powiadomić Kerema o służbowym spotkaniu. Ta sytuacja nie wpływa dobrze na ich, już i tak napięte, relacje. Tego samego dnia Aslı odwiedza Elif w rezydencji. Przypadkiem słyszy rozmowę dziewczynki i Kerema, z której ku swojemu zdumieniu dowiaduje się, że Kerem zabrał Elif do Melek. Na antenie TVP emitowany jest już ostatni sezon Elif. Melek i Elif uciekły ludziom Tarika i zaczęły nowe życie. Widma przeszłości nie do końca je opuściły. W ich życiu pojawiła się Asli, która zaczynała jako nauczycielka Elif, a dziś jest asystentką Kerema. W domu Masajk zamieszkała jej siostra Kıymet Özlem Savaş, która ponad 30 lat temu uciekła z ukochanym i nie kontaktowała się z rodziną. Teraz chce się zemścić za to, co wydarzyło się w przeszłości i ukryć przed Masajk, kim naprawdę jest jej dawna służąca. Elif, o czym jest serial? Melek pracowała jako służąca i zaszła w ciążę z synem bogatych pracodawców.
Nie mówiąc ukochanemu o ciąży, odeszła z pracy. Kenan, przekonany, że kobieta go porzuciła, po pewnym czasie ożenił się i założył rodzinę. Tymczasem Melek urodziła córeczkę. Związała się z brutalnym pijakiem i hazardzistą, który postanowił sprzedać Elif gangsterom, by spłacić długi. Melek musi uciekać wraz z dzieckiem. Jej dawna koleżanka potajemnie zabiera Elif do domu jej biologicznego ojca.
ELIF odcinek 1105.
Poniedziałek, 6 grudnia 2021 roku, o godzina 14 w TVP1. Sprawdź streszczenie.